Dobra, powinno być już coś nagrane. Tak więc siemano, witam wszystkich w pierwszym odcinku z nowej serii Polskie Gospodarstwo, czy jakoś tak, dokładnie jeszcze nie znam nazwy tej serii. Jesteśmy na mapie Rolmaszowo, jeżeli mogliście już zauważyć po tym gospodarstwie. Dzisiaj małe oprowadzenie. Mamy budę naszego faficzka, który gdzieś tu lata. Słychać go, ale nie wiadomo gdzie jest. Mamy skuterek, jak to powinno być na polskim gospodarstwie. Jest i kurczę, rowerek stoi pod schodami. Przechodzimy dalej. Mamy eleganckiego Ursusika, 50 C355. Może nie jest w jakimś idealnym stanie, ale innego po prostu nie mamy i na innego nas nie stać. Jak widzicie, stan konta do góry. Tak więc tutaj mamy kapustkę. Rośnie elegancko w takiej szklarence. Zrobiliśmy sobie razem z sąsiadem. Jak widzicie, czasami do niego sobie chodzę, aż dróżka jest wydeptana. I tam sobie czasami gdzieś siądziemy, kurczę, tam gdzie drzewo sobie rąbię. I jakąś flaszeczkę może zrobimy razem. Dobra, przechodzimy dalej. Jakby było mało. Jest jeszcze jeden ciągniczek, nie wiedziałem <laughs> gdzie iść teraz i co wam pokazać. Mamy ciapka jeszcze starego, C328. Jeszcze na czarnych blachach. Tutaj się bardziej <laughs> zielone wydają, ale od nowości praktycznie u nas na gospodarstwie. Także jest bardziej zadbany jak ta 50. No i mamy nasionka, jest i rozsiewacz, kosa do nawozu. 300 litrów mieści, także jak na razie jeszcze nie ma nawet możliwości o big bagach. Taką elegancką żmijkę za 3000 mamy. Jest co nieco słomy, tutaj jakieś poworkowane rzepaki i nie rzepaki, o przepraszam za zapisywanie. Rzepak i pszeniczkę mamy poworkowaną, jak możecie zobaczyć, 21 kilo. Akurat prawie by się zgadzało rzepaku. Jest i przyczepka autosanka D47 chyba. Wóz konny do snopków. Tutaj od Sipmy. Jest kultywatorek, stoi w stodole, bo jest odnowiony, naprawdę ładne. Wszystkie zęby ma. Może jest jeszcze stary z oponami, to nawet nie są opony, z kołami od konnymi, metalowymi, także stary, stary produkt naprawdę, ale w idealnym stanie, bo odnawiałem go przez zimę. Mamy rotacyjną, bez żadnych osłon, bez niczego, ale jakoś tam da się, myślę, że przeżyć. Jak na razie jeszcze chodzę, więc jest ok. No i dobra, stoi kombajnik New Hollanda 50-50. Szczerze powiedziawszy, jest to nowy zakup na gospodarstwie, jeszcze go wcześniej nie używałem. No i mamy też siewniczek konny 3,2 metra chyba, 3,2. Nie wiem jak to, czy może was oprowadzić jeszcze, jakie pola mam, pokażę wam też na mapce, a przechodzimy tutaj dalej. Mamy jeszcze bronki fajne, 4-metrowe chyba. Nie wiem, teraz nie będę mierzył. Tu w krzakach jeszcze zgrabiareczka stoi i pług powinien stać, tak. <laughs> Dobrze pamiętałem, że go odkładałem zimą, bo już wiosennej orki nie robiłem. Jest 3-skibowy, tam 50 w miarę nim daje radę. No i przyczepa samozbierająca musi być z tego względu, że są krówki. No. Tutaj mam kawałek sadu jeszcze, jakieś ule z pszczółkami. O, jak możecie już słyszeć, 3 krówki jak na tą chwilę. Dobra, tak więc co, nie zajmuję wam w sumie czasu, a jeszcze pokażę na mapce chociaż, które pola należą do mnie. Mam ich tak troszkę porozrzucanych, jak zobaczycie sobie, o tak łatwiej będzie. Tu mamy kawałek łąki, na którą zaraz pojedziemy. Tutaj ta 15 zaraz za mną, gdzie jest kukurydza, która będzie koszona na kiszonkę. No i dziewiątkę taką malutką, 40, 19, 25 i 22, która jest przerwana rzeczką. Tam często Edek lubi chodzić sobie z browarkiem. Ostatnio go przyłapałem. Może teraz też go uda się zlokalizować. Dobra, ja nie zajmuję dłużej czasu. Aha, no tak. Muszę sobie najpierw wyciągnąć ten wóz, żeby dostać się do kosiarki. O, nie wspomniałem, ale zabieram się za akcję z trawą. Mamy wczesne lato, wszystko jeszcze wschodzi, a byłem dzisiaj na poletku zobaczyć, to już trawka jest gotowa do skoszenia. Dobra, tyle wystarczy, że ją odstawimy. Trawę myślę, że nie będę suszył, chociaż może spróbuję. Nie, myślę, że nie będzie takiej potrzeby, bo przyczepę zawalimy sobie słomą. Nawet nie mam czym wyściółkować krową. Więc jak widzicie, tylko leci na samej wodzie i na TMR-ze, którego udało mi się w jakiś cudowny sposób zrobić, a tak naprawdę to kupiłem sobie na paletach, na palecie woreczki. Mogę wam pokazać w sklepie, jak to tam wygląda.
Tutaj było? Nie, tutaj na paletach, tak jak już wspominałem. No i jest. Total Mixed Rotation. No jest TMR. 2 tony, taka jedna paleta. Kilka woreczków wsypałem, bo już brakowało mi wszystkiego dla krówek. Nie miałem już czym je karmić. No, wyjadę tak, pod tym kątem. Może być ciężko na zapałki, ale się jakoś przejedzie. Jednak nie. Jeżeli ktoś by się pytał, to 50 nie ma zrobionych, nie ma przedniego napędu, są tylko takie koła dorzucone, opony właściwie. Nawet nie wiem od czego, bo ja tego nawet nie robiłem. Okej, już chciałem daleko jechać, ale całe szczęście łączka jest bardzo blisko mnie, tak więc włączamy sobie kosiareczkę. Coś tu się zawrócić i można kosić elegancko. O, ja chyba pijany jeszcze jeżdżę. Tak, tak to jest, kurczę, święta były. No, żeby nie było, przelecimy sobie kawałek dalej, żeby nie jeździć komuś po burokach sąsiadowi, bo przyjdzie później i mnie skasuje. Powie, że mu wygniotłem tyle i tyle i teraz dawaj 1000 euro. A jak możecie zauważyć, <laughs> tyle pieniążków to ja mam niestety tylko i wyłącznie teraz do przeżycia, a kredytu nie jest mało, bo mam go aż 60 tysięcy, nie, 45. Ale i tak raczej będę musiał sobie dobrać jeszcze tego kredytu, piątkę chociaż. A, kredyt pogania, bo co jest grane? Ona się blokuje gdzieś, ta kosiarka? Może wjedziemy na pole, będzie inaczej. O tak. No, także będzie brakowało mi, patrząc na odsetki, że muszę już spłacać tamten kredyt, a 1000 euro to raczej nie poszaleję i na pewno, więc nawet nie będzie mnie stać na to, żeby spłacić chociażby jedną ratę. A te odsetki cały czas rosną. Dodatkowo no, jakoś trzeba przeżyć, jeszcze mamy wczesne lato, do żniw jest daleko. Tym bardziej, że te wszystkie uprawy, które mam, były siane wiosną. Są to uprawy jare. Z tego względu zmniejszymy sobie tempomat może tak.
Na 14 z tą kosiarką, żeby nie wariować. Wszystkie uprawy były jare, żeby nie ponosić za dużych kosztów związanych z jakimś może przemarznięciem czy coś tego typu, bo naprawdę jeszcze wiosną, jak zacząłem siewy, to mogę wam się przyznać, że jeszcze zaskoczył mnie śnieg, który zaczął pruszyć w pewnym momencie, jak tam już sobie siałem. Nieciekawie, ta zima była naprawdę sroga i miejmy nadzieję, że udało mi się. Właściwie no udało się, patrząc na to, że już są wschody na polach i kukurydza ładnie już wygląda. Wschodziła, jak i resztę zbóż. Tak więc coś myślę, że z tego będzie. Tak rozglądałem się jeszcze za kupnem jakiejś łąki, tam już jeden z sąsiadów, może nie sąsiadów, bo tak za płotem go nie mam, jak tutaj pana Edwarda, to <clears throat> proponował mi właśnie zakup łąki tam kawałek dalej, można powiedzieć tam, gdzie jest ta ambonka, jak widzicie, to odstające z dołu, gdzie myśliwi sobie przychodzą posiedzieć i postrzelać do zwierzyny, która grasuje na polach i wyniszcza nam plony, przykładowo kukurydzę, którą dziki uwielbiają wręcz. A w sumie was jeszcze może zaskoczę, bo zostawię na chwilę ciągnik, chociaż rotacyjną wyłączymy WOM i skoczę zobaczyć, czy pan Edek siedzi dalej nad rzeczką. Gdzie to pan? Ja już go widzę. I jest pan Edziu, kurczę. Proszę bardzo. A, buty się pomoczą, ale gorąco już jest. Jest i pan Edziu. Siedzi sobie nad rzeczką. No małomówny chłop. Nic tutaj nam nie powie. Tym razem niestety. Może jeszcze kiedyś się odezwie. Jak widzicie, to nie tylko moja łąka, ale ta o, jest, są wymagania do zaorania i do wapnowania. A tak naprawdę no, nie powinno się to pokazywać, z tego względu, że każda łąka, jakby nie patrzeć, wymaga zaorania i wapnowania. Każdy tuz, każde trwałe użytki zielone można było zaorać i wapnować, bo to pH zawsze na łąkach jest bardzo, ale to bardzo niskie. No i nadaje się tylko i wyłącznie do orki, żeby to odwrócić, jakąś żyzność ziemi uzyskać. Najlepiej jeszcze nawieść obornikiem, coś takiego, żeby uzyskać próchniczość gleby.
No ale dobra, nie przynudzam, tylko zobaczmy tutaj, jak ładnie kosiareczka idzie. Powiem wam szczerze, że trochę zasłania mi ją mikrofon, który jest tuż przede mną. Nie widzę do końca, jak ona tam sobie fajnie pracuje. Cofniemy trochę. Myślałem, że jakiś mijak został. No, ale to nic nie szkodzi, to jest tylko i wyłącznie trawa tutaj. Dużo nie tracę na tym, nawet jeżeli tu pozostaje na polu. No, zebrałem się teraz szybko, żeby ją zebrać, bo chciałbym skosić dwa razy jeszcze tą trawkę. Mam nadzieję, że jeszcze się wzbije i po żniwach uda się zebrać jeszcze raz i wrzucić ją na kiszonkę. Wymieszać właściwie razem z kukurydzą, bo teraz nawet nie będę jej przykrywał, ani nic z nią robił, żeby czasami sobie silosa nie zawalić. Nią. Sobie cofniemy jeszcze tego przy drodze, obkosimy trochę. No, bo jakbym teraz sobie zawalił już silos kiszonką, to prawdopodobnie i tak by krowy mi tego nie przejadły. I tak nie ma ich zbyt wiele, są tylko 3 krówki. Na razie, na tą chwilę nie stać mnie na nic więcej. Z czasem oczywiście, że będzie ich więcej, bo chcę się rozwijać. Chociażby myślę, że na przyszły rok już uda się ich zakupić 10. Z tym, że musiałbym się przygotować bardziej. O, mamy małe problemy z terenem. Z tym, że właśnie musiałbym się przygotować bardziej, bo taka jedna mała łączka na 10 krów na cały rok, nawet samej kiszonki, mogłaby nie wystarczyć. Także warto by było to sobie. Dobra, składamy kosiareczkę i jedziemy pod zgrabiarkę. Tutaj na tej serii zastanawiałem się jeszcze nad jakimiś starymi fendami, case'ami, <clears throat> coś innego dorzucić, ale stwierdzam, że chyba nie będę tego robić. Niech to będzie taka właśnie typowa polska gospodarka, same polskie maszyny, ewentualnie jakieś nowsze, może Zetory zawitają, ale na pewno nic więcej, nic bardziej nowoczesnego. I właśnie za bardzo nawet zachodnich nie chcę tutaj wrzucać. Dobra, to co teraz weźmiemy sobie ciapeczka małego. O. Jakiś dziwny dźwięk, jakby ktoś to nagrywał. Gdzieś tam mikrofon uderzył.
Gdzie ta zgrabiareczka była? Tu wszystko zarosło, powinienem sobie wykosić, ale te maszyny stoją i trochę martwię się, żeby w to nie uderzyć. Myślałem, żeby ją przemalować sobie na czerwony kolor, tą zgrabiarkę. Ładniej by to wyglądało, ale taką już zakupiłem od takiego gościa z Goliszewa, czy jakoś tak, taka miejscowość. I tam wystawiał właśnie zgrabiarkę i kosiarkę. O, troszkę za blisko. Nawet nie będę czekał, żeby wyschła, zrobiło się z tego sianko, tylko od razu, tak jak mówiłem, właśnie zgarniamy to i przyczepką samozbierającą od razu zbieramy na bieżąco, nawet z tego snopków żadnych nie robię niczego, tylko prosto wrzucamy na takie proste linie porobimy. Tylko przyczepką samozbierającą zbierzemy, do silosa się wrzuci. I niech już coś tam się kisi, ale nie chcę tego na razie przykrywać. No tam na pole, na drogę wyrzuciłem. Trochę raczej tego nie będę już mógł zebrać. No ale trudno, takie są uroki. Nie zauważyłem, nie dopatrzyłem, dawno już nie grałem. Jak mogliście zauważyć, była dość długa przerwa, a teraz będę nagrywał dwa odcinki jeden po drugim. Najpierw odnagrywam ten, a za chwilkę lecę nagrać jeszcze wam rolnika z wyboru na Goliszewie. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie, bo też było sporo zmian i nie lada niespodzianka, ale to już o tym, co tam się zdarzyło, opowiem wam w tamtym odcinku. A tutaj już będzie inaczej. Inaczej. Pod jakim względem? O, z tymi właśnie maszynkami. Tam miałem się rozwijać bardzo powoli, ale jakoś nie potrafię, chcę tamtą gospodarkę rozwijać jak najszybciej, jak najbardziej, patrząc na to, że tam są jeszcze te warzywka i tak dalej. To chciałem właśnie szklarnię jeszcze dorzucić, ale stwierdzam, że szkoda by było psuć ten cały polski klimat i urok tej mapy, bo naprawdę jest przefantastyczny. Ta mapa, mimo tego, że jest malutka, coś tam słyszałem, że autor ma wydać V2, tak jakby drugą edycję, która będzie, przez którą powiększy się ta mapa, ale na tą chwilę mamy takie malutkie pola, malutką mapkę i ma to w sobie swój urok, jakby nie było.
Mi to jak najbardziej się podoba. Nie, nawet nie wiem, czy jedną przyczepę uda się uzbierać. No i właśnie, wspominając jeszcze o tym kredycie, to zapomniałem, że będę musiał dokupić sobie żniwiarkę? Jak to się nazywało? Jeszcze włączyłem Escape zamiast sklep. Już wam mówię. Sieczkarnię z Mangeli, jednorzędową. Ładnie wygląda. Nie jest droga, kosztuje tylko 5000. Ale mimo wszystko stan mojego konta też nie jest rewelacyjny. Mam tu jeszcze trochę jęczmienia do sprzedania, ale ta cena jak na tą chwilę jest naprawdę, ale to naprawdę licha. Aż nie chcę się tego sprzedawać. Szkoda oddawać komuś zboże praktycznie za darmo. Też musiałem sobie jakoś to może przeliczyć, co mi się bardziej będzie opłacało. Czy warto jednak sprzedać za te pieniądze to zboże, czy zaczekać, patrząc na odsetki z banku. Ale w sumie jak sam stwierdziłem, że mam 60 tysięcy kredytu i się tym jakoś za bardzo nie przejmowałem, a się okazało, że mam tylko 45, no to myślę, że tego kredytu sobie dorzucę. Na razie nie będę sprzedawał jęczmienia, dopiero przez zimę zrobimy najwyżej taką akcję z wywózką i wtedy zajmę się wywożeniem tego wszystkiego, co tam udało mi się nazbierać. Aż sam jestem ciekaw, ile z tych poletek zbiorę. Tego zboża jest dużo posiane. Chciałem wam pokazać. Mam troszkę jęczmienia, pszeniczki. Może jeszcze się uda przejść i pokazać wam te poletka. Najwyżej będę szybko latał i pokazywał, jak to tam wygląda. Minimapkę sobie włączymy. Jak ja to mówię, nawigację w telefonie, żeby wiedzieć, w którym miejscu, gdzie mam te poletka. Może tu podgarnięte. Wystarczy. Bardzo dziwnie chodzi cała kamera w tym ciapku. Jest taka dzika, nie do okiełznania, można powiedzieć. Nie da się nią poruszać w górę czy w dół. Tyle zgarniam. Nie wiem, czy przyczepa samozbierająca to zbierze, czy nie. Mam nadzieję. Dobra, to w sumie co ja nie będę wam pokazywał najwyżej tego zbierania tą przyczepą. Już, bo to w sumie nic specjalnego i fantastycznego w tym nie będzie. Tylko przelecimy się po polach. Zgaszę ciapka, żeby się nie męczył. Mało paliwa, dużo pali. <laughs> Tak, tak. Zaraz powiecie, żebym was nie oszukiwał. Mam tutaj pszeniczkę. Widzicie, już schodzi, kłosy się zawiązują powolutku.
Ładnie powyrastała. Nawieziona, tak jak mogliście zauważyć, nie do pełna, bo na razie nawet nie ma takiej potrzeby i nie chce. No tutaj mamy tą kukurydzę na kiszonkę, nie jest nawieziona. Właśnie miałem wam pokazać jeszcze tutaj. No już chwasty wychodzą, mimo tego, że było pryskane w trakcie siewów. A teraz jest już większa, można by było jeszcze przelecieć i opryskać teraz, ale i tak czuję, że z tej kukurydzy za dużo nie będzie. Te pszczółki grasują. Dobra, włączymy sobie tę nawigację. O i właśnie wspominałem o tej łące, która tutaj jest do kupienia obok wody. Też by trzeba było ją przewapnować i zaorać. I jeszcze raz sobie posiać trawę. Myślę, że taką akcję raz zrobimy. Mamy ziemniaczki uschnięte już. Do Janka pole. Kurczę, słabo coś. No i tu pszenica do mnie. Kolejne poletko należy. To już lepiej nawiezione. Udało się dobrać troszeczkę inaczej. Jak widzicie, te poletka nie są zbyt wielkie, ale to ma swój urok jednak, według mnie. Jeszcze dróżką polną polecimy. Tam też jakieś zboże jest. Nie wiem, czy jęczmień, czy może też nie ma czasami pszenicy kolejnej. A jęczmień jednak, tak jak wspominałem. A tu też chyba jakieś chwasty wychodzą. No, samo zachwaszczenie na maksa w tamtym miejscu. Mamy ładny kolejny stawik do podlewania. Deszczownię można śmiało brać. No, ładne poletko, fajnie nawiezione, ale jak na tą chwilę nie patrzę nawet za żadnymi polami kolejnymi uprawowymi, bo wystarczy mi to, co mam. Mapa, jak widzicie, oblatuje ją w bardzo szybkim tempie całą dookoła, bo jest naprawdę mała. Tutaj mam kolejne pole jęczmienia, które należy do mnie. Na przyszły sezon zaatakuję coś rzepaku. Myślę, że w dużych ilościach, że obsieję wszystko rzepaczkiem. Ale to się okaże. No i tutaj jeszcze jest jęczmień, także mam tylko jęczmień i pszenicę. Tak bardzo delikatnie na uprawy wszedłem. Tam ta kukurydzka tylko koło domu, którą mi jeszcze sąsiad pomagał siać, bo nawet nie mam siewnika do kukurydzy, tylko on to robił. Tak naprawdę za flaszkę, bo dużo tego nie ma. Nawet mówi, że nie będzie ze mnie zdzierał pieniędzy, bo ile tego tam jest, nie opłacałoby się nawet, nie wiem, liczyć za to, bo ile bym mu dał 5 dych, czy 30 zł tak naprawdę. Taka areału tam tak dużo nie ma, a przynajmniej on mi zrobił przysługę, ja tam mu flaszeczkę postawiłem, którą i tak razem wypiliśmy i myślę, że jest ok. A jak on będzie coś tak samo potrzebował, to jestem do dyspozycji jak najbardziej. Mówiłem, że nie będę zbierał <laughs> tej trawki, ale przelecimy sobie raz, pokażę wam jeszcze przyczepkę, jak chodzi samozbierająca.
I myślę, że będę już się z wami żegnał, bo nie ma sensu przeciągać za bardzo. Tym bardziej, że już straciłem jako takie obeznanie troszkę może z mikrofonem. Nie wiedziałem na początku, co tam może do was powiedzieć, bo już dość długo nie nagrywałem i no, zresztą sami widzieliście, słyszeliście, jak to tam wyglądało. Jednak coś tam tej trawki jest. No dobrze, spokojnie, wiem, że nie mam dostępu, nie będę tam nic zbierał. A i tak dobrze, że się udało zebrać to, co moje. Jakieś takie łatki pozostawały. Przejdziemy sobie tak od drzewa, to zbiorę. I skoczymy tutaj na tą linię. No, gospodarstwo przejęte jest po dziadku. Przez to możecie zauważyć właśnie takie, a nie inne maszynki. Uprawialiśmy je razem, z tym, że dziadek już troszkę zaczął chorować i stwierdził, że on nie będzie tego uprawiał. No i chciał całe gospodarstwo wysprzedać. Jednak szybko wybiłem mu to z głowy, powiedziałem, że ja się tym chętnie zaopiekuję. Jakoś sobie może dam radę. Tym bardziej, że wychowany byłem tak samo na roli, więc grzech by było to wszystko sprzedawać. Pola dużo nie ma. Kredytów jeszcze trochę nabrałem, tam część dziadkowi dałem kasy za to, że powiedzmy tam przepisał to gospodarstwo na mnie. Tutaj może o jakąś dotację będziemy wnikać. Tak jak miało być tam na serii RolnikzWyboru, ale widziałem, że tam naprawdę, ale to naprawdę szybko te pieniądze zdobywam przez te warzywa, które są, bo są naprawdę mega opłacalne, jak ta cebula czy marchewka. No a tutaj już takich możliwości nie mam, bo tych warzywek nie ma. Mam tylko zwykłe uprawy polowe. I to ma swój urok. Zastanawiałem się jeszcze, czy jakieś szklarnie tu rzucać. No ale to już by... Myślę, że popsułbym całą serię, jeżeli bym coś takiego dołożył. Jedyne co, to mogłoby wpaść myjka do ziemniaków. Ale pojedziemy sobie tamtędy. To jeszcze się przewrócę. Pełną prawie przyczepę mam trawy. A nie chciałbym jej później ręcznie zbierać i wrzucać do silosu. Czy tam wiaderkiem. Wiadereczko już mam przygotowane. Będą też jakieś akcje z wykopków ziemniaków. Dobra, wysypiemy sobie. Może od początku.
Do końca musiała się otworzyć. Ja zastanawiałem się, czemu to nie chce się sypać. Dobra, już wam nie będę zanudzał ubijaniem czy czymś tam jeszcze tej trawy. Czy to już wystarczy, co pokazałem. I myślę, że tym oto akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i na razie trzymajcie się, cześć, do następnego.